Frabi Games subik. Siemano, z tej strony Frabi, witajcie na moim kanale. Dlatego film był do 55, rozpoczęcie do 55 sekund. Dlatego tryb skróciłem do 55 sekund, bo właśnie, bo jakby nagrywałem ten film i mi się nie udało i mi się nie chciało jakby tego powtórzyć aż do minuty. No i po prostu dzisiaj sobie pogramy w skrzynki Games, no bo dawno po prostu nie było skrzynek Games. Dzisiaj sobie je pogramy, jutro będzie odcinek z prywatnowic. Tak ten tydzień robimy na zmianę. Skrzynki Games, prywatnowice, skrzynki Games, prywatnowice. No, może wam się taka seryjka spodoba, zmiana, zmiana na zmianę. Może wam się to spodoba, jak wam będzie się podobać, no to piszcie oczywiście w komentarzach, komu się tak podoba, komu tak, komu tak, komu tak, komu tak, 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 komu tak, no wiecie. A wiecie, o co mi chodzi. Dobra, to czekamy. Ja nie no, czekamy tutaj na gracza, ale na pewno bym chciał, żeby był bardzo kiepski, bo kuta mu. Właśnie, co ja bym mu zrobił może pranka, albo byśmy udawali z naszym sojusznikiem, żebyśmy byli do niego milsi. 4, 3, 2, 1, 0. Sorry, nie udało nam się, ale dobra. Ale w ogóle sobie bierzecie solo. Nie no, napiszcie po prostu jeszcze nam. No napiszcie, czy będzie się wam może podobało. No słuchajcie, bardzo bym chciał takie zrobić, ale to wasza decyzja. Ja się nie wtrącam.
Jak nic nie napiszecie, no to sam zdecyduję. Po prostu. Zauważyliście, że mam znowu na niektórych filmach mam polski, a nie na których angielski. Możecie też zwrócić uwagę, bo czasem sobie zmieniam na polski, jak gram z Polakami, a jak gram solo, to mam angielski, bo się trochę poduczam. Się trochę też uczę w ogóle angielskiego i dlatego mam angielski język. Bo English mi dobrze nie poszedł w podstawówce, dlatego. Kurde, ale ten meczek będzie zajebisty. Kurde, ale ten meczek będzie zajebisty, kurde. Ale ten meczek będzie zajebisty. Kurde, ale ten meczek. Kurczę, ale ten meczek będzie git. Gites. Co, że tak mówiłem cicho? Kurczę, ale ten meczek w ogóle będzie bardzo fajny, no bank. Co? Będzie git. Gites majonez. To będzie gites majonez. Tak naprawdę majonez. Bo jestem balones. Kurde, walę gracza. Walę gracza, walę, walę. O kurde, ktoś z zaklętym ogniem. Ja się najbardziej boję takich graczy nie z zaklętymi. Patrzcie, bo zaklęty ogień go po prostu, o, zabił go. A to jest baba z zaklętym ogniem, która się zabudowuje. A do tego pokonam tego typa, patrzcie. Jedno zabójstwo. Kurde, ale dobra, tego Steve'a, kurde. Zabiję go. Patrzcie, zabity będziesz. Kill. Killuś. Dwa zabójstwa! Wygrałem! Wygrałem, widzowie! Bardzo się tak cieszę. Widzieliście, jak pierwszy raz w ogóle w skrzynki Wars albo skrzynki Games, zależy, wygrałem. Ja tak nigdy nie grałem. Ja tak nigdy, Frabi tak nigdy nie grał, widzowie. To jest mój pierwszy raz, jak tak gram. To zaraz tak kiedyś gram, no to dawaj łapę w górę i subika. Bo będzie więcej takich filmów, żebyś tego nie przegapił. Cyk. Skaczę. Myk. Myk. Dobra, biorę sobie byle jakie itemy. Bo na razie takie kiepskie to biorę. Trzeba czasem wziąć. Trzeba czasem wziąć, żeby zacząć się rozwijać dobrze. Czasem wziąć. Kurde, miał kill off. Kurde, no to i fajnie będzie na bank. Ja cię przylecę sobie. I czekajcie.
Kurde, nie no, ale bym mógł mieć strzał. Ej, dobra, no. Tutaj napierśnik. I gocie, patrzcie, ja będę silny, co wy? Silnym gamerem. Co ja będę silnym gamerem. Będę silnym gamerem. Ja jestem silny. To myślicie, że ja nie jestem Habibi? Habibi. O Jezus, spadłem. Sorry, spadłem przypadkowo, ale dobra, gites, no. Widzieliście po prostu moją wygraną, no jedynie się cieszę z tej wygraną, bo staram się wygrywać dla widzów oczywiście. A oczywiście bardzo lubię, jak mnie oglądacie, bardzo się w ogóle cieszę i bardzo, i bardzo za to wam dziękuję, że mam 28 subów, to jest dla mnie na serio wielka praca. Musicie to czasem docenić. Musicie po prostu docenić. Tak jakbyście doceniali pracę na przykład naszego prezydenta Polski. Nie wiem, możecie sobie mówić, co ja jestem prezydent Polski. O, zaklęty ogień 1 znowu. Zaklęty ogień 1 daje w ogóle przewagę. Tak wam powiem. Sharpness 2. Dobra, dobra. Tutaj mamy najlepszą broń w ogóle w tych grach, czyli śnieżki, bo śnieżki się opłaca brać. Jak znajdę jakiś diamentowy item, bo kiedyś miałem takie szczęście, że sobie znalazłem diamentowego itka. O, jeszcze jajka są mocne. Kurczę. I to jeszcze jest skrzyneczka. Zobaczymy, czy coś diamentowego. No dobra. No dobra, no. Na razie taki secik. Słaby, ale dobra. To nie koniec świata. Lecimy z tym. Kurczę. Kurczę, kurczę, musi się mnie bardzo bać. Kurde, bo on widzi, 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 widzi. Dobra, szybko się po prostu tutaj przelecimy szybkim, szybkim budowankiem. Kurczę. Ojeju, no miałem zaklęty ogień. Szkoda bardzo. Szkoda mi tego. Słuchajcie. Dobra. Gramy jeszcze raz. Bardziej niż filmik będzie trwał 12 minut po prostu, bo zobaczę, czy się w ogóle wyrobię, no bo na 19 w ogóle jestem na 30 z kimś tam umówiony. No po prostu 9, nie wiem, zobaczę, czy się wyrobię. Zobaczę, czy się wyrobię.
Czy się wyrobię z tym filmem, bo jutro go i tak będę jutro go nagrywał. A dobra, nie ma dnia, uff. Cyk. Cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Kurczę. Nie no, zabił mnie, nie no. Nie wiem, co robić, ale... Kurczę, ale no. Nie no, ale dobra. Nie no, może kiedyś graliście w Minecrafta. Jak coś będziecie nagrać ze mną filmik, piszcie w komentarzach, ja oczywiście z wami nagram. Tylko bym musiał wam dać jakiś znak, pisałbym na czacie i wy byście musieli pisać na czacie, to by musiał być taki film jakby. Zaklęty ogień jeden jest! Ogień jeden, den, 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 den. Dobra, tutaj, tu, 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 dobra. Git, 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 git. Dobra, to sobie biorę i to, i to, a to. To mi nawet niepotrzebne. Patrzcie, właśnie tak jakby sobie możecie rozmnożyć budowlę. Słuchajcie, to jest sposób skrzynek games. Jak macie drewno, no to lepiej się nim nie budujcie, bo możecie sobie je zawsze rozmnożyć. Jak macie bardzo dużo, no to możecie... Kurczę, zabił mnie, ale dobra. Możecie sobie po prostu je rozmnożyć. Dacie na drewno. Drewno da się rozmnożyć, jak masz jedno drewno, masz 4 deski tak naprawdę i się lepiej opłaca deski. No w ogóle za chwilę będzie, potem już rundzie będzie się filmik kończył.
Co tam, widzowie? Tam. Dobra. Ja nawet szybko nie umiem tak pisać, nie mam talentów. Ja po prostu tutaj napisałem teraz taką małą informację na czacie. Nie wiem, co to było, ale kurczę, tak się trochę wystraszyłem. Dobra, tutaj to. Patrzcie, to się właśnie. Patrzcie, to się lepiej opłaca. Cyk. Cyk, cyk. Dobra, to robimy szybko, żeby ten filmik się tak nie przedłużył. Oczywiście ja wam nie radzę 20-minutowych filmów, ale jak uważacie, takie 14 to spoczko. 20 też nagrywam czasem, ale rzadko. Rzadko już teraz. Kiedyś to były 20-30 minutowe. Kurczę. Kurczę, miałem drugie miejsce. Dobra, jakby coś, no to mogło być na tyle. Żegnam zrobienia, zapomnijcie o subach. Cześć.